Cześć, tu Zdobek. Zbrodnia to niesłychana, pani zabiła pana. No jesteśmy na miejscu zbrodni. Zabawimy się w takie małe CSI. Idę sobie przez las i raptem znajduję was pełno sierści sarniej. Żeby to był okres bardziej wiosenny, to by nie było to nic niezwykłego. Teraz to troszeczkę, troszeczkę dziwne. Tutaj też. Tutaj też. No, o, zobaczcie, tu już w ogóle całkiem sporo tej sierści. O, tu kolejne. Kolejna sierść. I to widać, jest ona jakby lekko wyrwana. To nie jest taka sierść. O, tu jest skóra. Więc to nie jest zwyczajne linienie, wymiana sierści z zimowej na letnią, tylko no, zdarzyła się tu pewna historia leśna. Nie powiem tragedia, bo to jest norma w świecie zwierząt. Ktoś ginie, żeby wykarmić kogoś innego. No i co? No i najpewniej wilki dopadły tutaj sarny, bo to jej szczątki jej futra tu są. Musimy zmienić światło. O, kolejny dowód, że to nie było zwykłe linienie. Zobaczcie, to tutaj to są resztki treści żołądkowej. To można poznać to po zapachu. No, to jest treść żołądkowa sarny. Na pewno. Już jak pamiętacie, kiedyś wam mówiłem, że w naturze nie ma nic zbędnego. Coś się komuś już nie przydaje. Na przykład treść żołądkowa tej sarnie już się nie przyda, ale żukowi leśnemu się przyda jak najbardziej. Tu jest jeden, tu jest drugi, tu są jakieś muchy, tam już jest głęboko zakopany kolejny żuk leśny. Także, no może oprócz tej sarny to każdy tu jest zadowolony z tych stworzeń leśnych. Pokrążmy, zobaczmy, może coś jeszcze znajdziemy jakieś. Tu jest kolejka treści żołądkowej. Szukajmy, szukajcie, a znajdziecie. O, tu mamy kolejne resztki futra, sukni, zwał jak zwał. O, Tu mamy kawałeczek kości. O, to powiem wam, sarna na bank. Czy kozioł, czy sarna, tego wam nie odpowiem, ale co do płci, ale gatunek na pewno sarna i to powiem wam, że sarna bardzo stara, ponieważ jelenie podczas ich życia zęby się im ścierają i tu jest widać, że to jest sarna już leciwa w swoich czasach, 8, może nawet więcej lat. Także no, w tym przypadku akurat się zgadza, że wilki upolowały starą sztukę, starego osobnika. Zobaczmy, czy tu jeszcze nie znajdziemy. O, jest dalej. Kolejna, a też żuchwa. Zobaczcie. I też zęby zjechane. Czekajcie, o, widać. O. Zęby zjechane totalnie. Także ta sarenka miała już sporo lat za sobą. Coś tu jeszcze jest, jakiś ułamek kości. Tutaj kolejny. Także no, pan sarna czy pani sarna stała się obiadem dla rodziny wilków. Swoją drogą dawno już tu nie obserwowałem ich. Przyniosły się na jakiś czas gdzieś indziej. Taka jest natura. Tego w wilkach nie zmienimy. Nie nauczymy ich jeść tofu ani sushi. One cały czas będą polować na zwierzęta leśne. To jest... Jeszcze nie śmierdzi. Także to jest historia, no lekko może tak. To jest historia sprzed paru dni. Może weekend, może troszeczkę wcześniej. Chociaż nie, bo tutaj by było więcej tych chrząszczy. <clears throat> To myślę, że to pewnie historia weekendowa tu była. No cóż. I nie piszcie, że stała się tragedia, ojej, biedna sarenka. Nie. Sarny w naturze są po to, żeby wykarmić między innymi wilki. Także normalna kolej rzeczy, zwykła leśna historia w powiązaniu wilków z sarną. Normalne ich relacje międzygatunkowe. Pozdrawiam, do usłyszenia.